Robak Sylwester, który był tu u nas dłuższy czas, najbardziej, najbardziej taki lubiany i kochany przez, yy, przez starsze osoby. To był z poświęcenia ksiądz dla starszych.
Ale jak się nazywa Robak jak u Mickiewicza.
O ile z poświęcenia dosłownie, to on tylko wokół starszych. Co? I teraz traf chciał rekolekcję i, a, i on jego zabrali i on jest w Piekoszowie dyrektorem tego hospicjum dla, w Piekoszowie dla tych niepełno, dla niepełnosprawnych.
Tak. Wiesiu Krzyżanowski. Jaki, jaki chłoptaś mały, nie?
O, mój Boże, zginął biedny.
Taki... Nie, żyje Wiesiu, Wiesiek.
A no tak, Zenek, to Zenek.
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 Wow. Stasiek, Stasiek.
Basia Śliwa z Porzecza. Śliwa. Mieliśmy tam lekcję, bo tam nawet była sala wynajmowana.
To nie było, to Kasia, nie, to inne nasz imię.
Śliwa.
No Śliwa, no to może być Śliwa, ale tam nie było Kasi.
Basia była, była.
Basia, Basia.
Basia.
Basia Śliwa.
Basia jak najbardziej.
Tak.
Jakie piękne.
Boście się pytały o starą szkołę, to wam wytłumaczę. Może to wam wytłumaczę.
Tam, gdzie ty chodziłaś.
No. Yy, nakaz pracy odrobiłam, nawet nie do końca, bo nakazy pracy to było trzy lata trzeba było, ale proszę ja was, yy, powołałam się, że tato chory, bo tak było. No i mama też chora i nie może opiekować się i żeby mnie zwolnili. No i zwolnili mnie z tego nakazu pracy rok wcześniej, proszę ja was, ale dwa lata tam byłam. I, i potem wróciłam tu do Porzecza. Już sobie załatwiła w Wydziale Oświaty w Kielcach i do Porzecza. I, w, i w, czyli w pięćdziesiątym dziewiątym roku przyszłam do Porzecza i tam była stara szkoła.
Jakaś drewniana.
Nie ta, nie ta co nowa, bo to była, to jest nowa, która jeszcze jest tylko przebudowana. Była jak, jak droga była normalna droga i płot no, normalny, więc ona stała w ten sposób i wejście było od studnia i od, od podwórka. Tutaj. I było jedno wejście i w tej szkole, proszę ja was, było Dawniej to się sień nazywała, a korytarz sień. I po jednej stronie była sala lekcyjna, taka duża, duża sala lekcyjna. I w tej sali lekcyjnej uczyły się cztery klasy.
Różne roczniki.
Cztery, nie, nie. I były tak, jeden rządek tam było, proszę ja was, temu, ileż tam tych ławek było, pięć czy cztery, i drugi rządek ławek. I rano uczyła się klasa trzecia, w jednym rządku siedziała, a w drugim klasa czwarta, proszę ja was. I jeszcze z tego, a po południu przychodziła klasa pierwsza i też już zajmowała miejsce w tym pierwszym, pierwsza klasa i druga klasa. Ale tylko dwa rzędy były tych ławek. I tu była sień, a po drugiej stronie była kuchnia i pokój i, mie- i nauczyciel mieszkał. I ja jak przyszłam do przedszkola, do tej szkoły, to wtedy, proszę was, był z Oblęgorka pan Adamczyk.
Dyrektor?
Kierek, kierownikiem.
Kierownik.
Pan Adamczyk, proszę was. Ale on długo nie był, ten Adamczyk. No, ja wiem, no pił i, i, i nie, nie, często nie wracał do, do pracy. I po nim, proszę was, przyszedł pan Krawętkowski z panią Krawętkowską.
Wędkowski.
No i pani Krawętkowska jak najbardziej pracowita, uczciwa. Pracowita, uczciwa, ale no, swoje idzie i wychowaniem dzieci, i pracą zawodową, bo bardzo dobra nauczycielka, bardzo dobra. Pan Krawętkowski, ja to mówię, to i dodatnie strony i ujemne o tym. Pan Krawętkowski, no w sumie, no on wiedzę to miał, on wiedzę miał. Niby polonista był, oczywiście, że wiedzę miał. No ale cóż z tego, jak pana Adamczyka zastąpił. No i, i zawsze dosłownie ja, pani Krawętkowska do mnie, pani Terenio, niech pani idzie do siódmej klasy.
Bo Krawętkowski.
Bo pan, bo mąż już przeszedł gotowy do fertów. Już tam będzie dokończał. No, no i tak było. A ja i swoje klasy i, i tam z tą, ten, no bo w siódmej klasie język polski to trzeba było znać troszeczkę. No także, no a ja kończyłam tą filologię rosyjską, także przy filologii rosyjskiej ja musiałam i, i polską skończyć.
Ciociu, a gdzie ty chodziłaś do szkoły nauczycielskiej?
Liceum pedagogiczne, pięcioletnie wtedy było.
W Kielcach.
W Kielcach na Leśnej.
Na Leśnej.
Na Leśnej. Tam było Zaraz jak się zakręcił, pod, jak pierwszego maja i potem taka wąska uliczka i tam na Leśną potem, a Urząd Miasta teraz tam wyżej jest trochę.
No, to są w tej chwili szkoły, do tej pory tam są szkoły.
No to na dole. Skończyłam tę filologię rosyjską. I to była tam, proszę ja ciebie, też na Leśnej. Bo jak, skończy, jak zlikwidowali studium nauczycielskie, to tam, tam była tam właśnie ta filologia rosyjska. Ale w międzyczasie, a ja jeszcze, jeszcze na Ciosowej mieszkałam, jeszcze w Porzeczu pracowałam trochę. I pana Krawętkowskiego zastąpiła siostra rodzona tego pana Adamczyka, pani Zającowa,
A, to takie to.
która była, jej mąż był policjantem, w Oblęgorku mieszkała i z Oblęgorka do Porzecza przychodziło.
Ale przed panią, przed panią Zapałową to była, to był, to
Do...
Zającowo.
był, przed panią Zającową był Walczak.
Warczak.
A był trochę Walczak.
Walczak był, był.
Był, tak, tak, był trochę.
Dopiero po Walczaku była.
Nie, nie kochana, nie po pani Zającowej, nie.
Nie, nie, przed.
Przed.
No to pani Zają, to, to wiem, że pani Zającowa była, bo ja jeszcze byłam. Ja jeszcze pracowałam przy pani Zającowej i pani Zającowa tak do mnie wtedy tak w, do, w kancelarii i ona mówi tak: Treniu, wiesz co ja bym ci, kochana, doradziła? Ty to, ty się budujesz w Kielcach i się przeniesiesz do Kielc. No tak, no tak. Ty tam na pewno nie będziesz dojeżdżała do Porzecza, tylko będziesz szukała szkoły w Kielcach. Kochana, jakby mówi, jakby przepowiedziała i mówi, ty z rosyjskim się do Kielc nie dostaniesz. Z rosyjskim do Kielc się nie dostaniesz, bo rosyjskiego to jest, no tylko jest tam te trzy cztery godziny, to jest niewiele. Ty se dorób nauczanie początkowe albo wychowanie przedszkolne. Nauczanie początkowe to w każdej podstawówce jest dosłownie te, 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 to do jeden cztery.
Tak, tak.
No i jakby, jakby wiedziała, jakby wiedziała, rzeczywiście, co ja się tu uchodziłam po szkołach, chciałam się dostać do tego. Nie, nie, mamy już swoich kandydatów, którzy z naszej szkoły już finansujemy i oni już kończą i wrócą tu. No gdzie nie chciałam, no to tak mi odmawiali. No i rzeczywiście, i potem skończyłam to nauczanie początkowe. Znaczy nauczanie początkowe i dostałam się do przedszkola.
Tu.
Mhm.
No. Także przyszłam tu do przedszkola i z przedszkola dwanaście lat tu pracowałam w przedszkolu i, i, do, i na emeryturę.
Do emerytury.
Także z tego przedszkola na emeryturę. Tyle. Tak, trochę politycznie, <laughs> jednym słowem, bo, bo właśnie na to czekasz. Jakie były, jak pracowaliśmy za pana, jakie były czasy za pana dyrektora Krawętkowskiego? No, polonista, polonista swoim porządkiem, ale yy, pierwszym, pierwszą rzecz to założył partię. Wtedy no jak Gierek i partia. I czy chcieli, czy nie chcieli, ale on tak umiejętnie, że wciągnął nas wszystkich do tej partii.
Mhm.
Oj, że musieliśmy należeć do tej partii.
Taki prikaz.
Także dalej, co nastąpiło? Wyrzucenie krzyża ze szkół. To był nalot na wszystkie szkoły. Wyrzucić krzyże, które ten... No i na porzeczu
To jakie, jakie to lata, jakie to lata, ciociu, były?
Gomułki.
Sie...
Gomułki.
Gomułka, Gomułka.
Sześćdziesiąte, prawda?
No tak, tak to było, tak tak potem. No i proszę ja ciebie, i, ale i komi- z Komitetu Rodzicielskiego zebrali się i nie pozwolili. No jak to? Krzyż, dzieci zawsze przed mszą, przed lekcjami odmawiały y, naukę, prawda? No, modlili się, potem po zakończeniu modlili się i krzyż nie... I dosłownie jeden, no może niepotrzebnie z tych rodziców, dosłownie, a ten nie, tylko na siłę, na siłę i Krawętkowski i, chci- i chciał zdjąć. I jeden z rodziców do niego doszedł, bo tak na drabince był, żeby się, żeby dostać. I ściągnął go, no niestety uderzył. No to jak uderzył, no to pan Krawętkowski wbrew za swoją, no oczywiście, żeby no dokonać jeszcze i zdjąć. O jak się na podłogę potoczyli obydwaj, pobili się i to porządnie.
Szarpani. Szarpanina. Ale to na porządku dziennym były te szarpaniny.
No, no ale cóż, no ale pan Krawętkowski jednak chciał dokonać Na policję, bo to wtedy milicja, przepraszam, nie policja.
Tak jak i na weselach, nie?
Zgłosił na policję i, i zabrali. Czekaj, ja wiedziałam, jak on się nazywa ten. No i zabrali tego, kochani, dostał wyrok i zamknęli go i już.
Prócz tego. No to partia była, partia była.
No, bo partia.
Ale prócz tego jeszcze był zakaz chodzenia do kościoła nauczycieli.
Też zakaz chodzenia, jak najbardziej.
Ale to nauczycieli nie.
Najbardziej.
Tylko nauczyciele?
Nauczyciele mieli, no bo oni się zapisali do tej partii, bo ich ten Krawenkowski zwerbował.
Aha. Aha, aha.
Tak. A, a to nawet.
Ale ciocia i tak chodziła do tego kościoła.
Ale, ale ty skoro, ale skoro jesteś, to znowuż sytuacja jaka była.
Chowała się tam z tyłu,
Do ciebie to tyczy teraz. Miałam klasę drugą, która przystępowała do Komunii Świętej. No i z tej mojej klasy wszystkie dzieci, jak zapisał, miały przystępować do komunii. O mój Boże, a tam teraz proszę, mało, że do komunii, tylko te nauki były wcześniej. No i były dzieci w dzień wyznaczone dni. Ja dosłownie do klasy, ja nie mam nikogo, bo wszystkie dzieci poszły na nauki. Pusta klasa. Mówię, Matko Boża, niechbym tak miała teraz wizytację, no to w tej chwili, no jaka ze mnie nauczycielka? Gdzie mam, gdzie mam, gdzie mam dzieci?
że nie poszła na nauki. Trzeba było iść.
<laughs> Ja?
Trzeba było iść na te nauki. <laughs>
No, no tak. No i taka była sytuacja. Taka była sytuacja.
Mhm.
No, także ani do kościoła nie wolno było na religię, no do, no, do, do komunii. Tak prowadzi.
Ale to w ogóle jak tak szłaś do kościoła, no to, to tak obawiałaś się, tak, no, no nie było to takie, no, no bo jak było, jak nie wolno było.
Tak, bo ja pamiętam, szliśmy razem. Szli, szliśmy razem, no i ciocia tam raczej gdzieś z tyłu, Rysiek był wysoki.
Ja,
<laughs>
Aha.
ja może, bo wiesz, no szkoła była w Porzeczu, oni należeli z Porzecza do Chełmiec, do, do, do kościoła, my do Ćmińska. Także tak raczej, no, no ale, ale nie wolno było i już tak, nie wolno było. Takie były sytuacje, takie było zagierka, tak było, proszę ja was.